Jaka była najbardziej niebezpieczna służba podczas II wojny światowej? Oczywiście każda służba niosła za sobą ryzyko śmierci, ale jedna szczególnie wyróżniała się na tym tle. Chodzi o służbę na niemieckich ubotach. Z 39 tysięcy marynarzy służących na 842 ubotach użytych w walce, aż 27 tysięcy zginęło, co daje nam straty na poziomie 70% załóg. A dlaczego podwodniacy Hitlera tak masowo ginęli? Po pierwsze, uboty były słabo opancerzone i już nawet jedna bomba głębinowa mogła zniszczyć okręt, a przy dużej głębokości najmniejsze uszkodzenie kadłuba miażdżyło okręt jak puszkę. Po drugie, narastająca przewaga technologiczna aliantów, ponieważ powstawały nowe radary, nowe systemy walki z okrętami podwodnymi, a niemiecka technologia po prostu nie nadążała za alianckim postępem. Ogólnie służba na ubotach uznawana była za zaszczyt i prestiż, ale mało kto dożywałby poszczycić się mianem niemieckiego podwodniaka.